W Tarnobrzegu odbyła się ósma edycja turnieju szachowego o Puchar Prezydenta Miasta. Blisko osiemdziesięciu zawodników od arcymistrzów po kilkuletnich debiutantów rywalizowało w czterech kategoriach wiekowych. Wszyscy grali równocześnie w szybkim tempie dziesięciu minut i pięciu sekund na ruch. Najwcześniej swoje zmagania zakończyli najmłodsi. Zwycięzcą tej kategorii został Antoni Cyboran z Czarnej.
Bawiłem się kiedyś i tata mnie zawołał i mi pokazał i od tego to się zaczęło. Rok temu też tu wygrałem.
Tarnobrzeski Klub Szachowy właśnie na takich młodych pasjonatach opiera swoją pracę. Od lat prowadzi bezpłatne zajęcia dla dzieci i przedszkolaków, a wszystkie szkoły w mieście zostały już wyposażone w komplety szachów.
Teraz, żeby robić karierę w jakiejś dyscyplinie, to już trzeba, bym powiedział, precyzować swoje zainteresowania wręcz w piaskownicy. Przed chwilką wręczyliśmy nagrody dla najmłodszych. W tym gronie był nasz zawodnik Aleks Pełka, który ma lat siedem, a w tym roku zdobył już tak zwaną trzecią kategorię szachową. Jest to wyczyn jedyny w naszym klubie. Nigdy się nie zdarzyło, żeby dziecko w tym wieku zdobyło tak wysoką kategorię. Także cieszą sukcesy najmłodszych. Szachy uczą takiego myślenia przyczynowo-skutkowego, uczą koncentracji uwagi, uczą umiejętności podejmowania decyzji, no i takiego samodzielnego, logicznego myślenia.
Uczy takich uniwersalnych umiejętności, które gdzieś tam później w życiu się mogą przydawać. E, myślenia, co chce na przykład przeciwnik, dysponowania czasem. Ogólnie jest to bardzo ciekawa rozgrywka i fascynująca bardzo.
Ja podobnie jak kolega, wiadomo, że szachy rozwijają i tak dalej, ale nie jest to łatwa dyscyplina sportu, ale można ją uprawiać w tak naprawdę dowolnych warunkach, no bo tutaj można na turniej przyjechać, albo również na internecie, na przykład inne sporty, no to musi być, wiadomo, pogoda i tak dalej, a szachy to można sobie na przykład na telefonie, na komputerze odpalić, poćwiczyć, pograć i może w to grać każdy, niezależnie od wieku.
Szachy w Tarnobrzegu to nie tylko turniej, ale przede wszystkim miejsce, gdzie dzieci mogą rozwijać koncentrację i wyobraźnię. Pierwszy ruch – wystarczy odwiedzić klub.